Potem rapuję rodzicom, rodzinom, rodzinom, naszym bliskim, będę rapował, tak rapuję. Różaniec i modlitwa, różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem. O tym będę tworzył, będę rapował tak, będę tak rapował, będę tak rapował tak, rodzicom rapuję, naszej rodzinie, naszym bliskim, będę tak rapował tak, będę tak rapował o Piśmie Świętym, o Ewangelii, o, o cytatach z Pisma Świętego, o dziesięciu przykazań Bożych, tak zawsze będę, zawsze będę tak rapował, będę rapował, tak będę zawsze rapował o Piśmie Świętym, o Ewangelii, o, o cytatach z Pisma Świętego, o dziesięciu przykazań Bożych, tak zawsze będę rapował, życia będzie więcej. Rapu będę rapował, tak będę rapował, wszystkim życia będzie, rap rodzicom naszej, rodzinie naszym bliskim, będę rapował, będzie, tak rapowane będzie, rap będzie, o wszystkim rap, hip-hop tu był, zawsze był, tak rap jest, tutaj jest. O tym rap, to jest rap, to będzie rap, tak będzie rap, tak pierwszego maja, to pierwszego maja było święto pracy, drugiego maja było święto naszej flagi biało-czerwonym kolorze, orzeł biały, złoty koronie. Trzeciego maja było święto naszej konstytucji, trzeciego maja, o tym będę tak wszystkim rapował, będzie rapowany, będzie nasz hip-hop, będzie o tym rapowany, będę tak rapuję zawsze, będę tak rapował, będę tworzył rap o sto siódmej rocznicy odzyskania niepodległości naszej kochanej Polski. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nasza kochana Polska odzyskała niepodległość, tak zawsze będę tak rapował o sto siódmej rocznicy odzyskania niepodległości naszej kochanej Polski. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nasza kochana Polska odzyskała niepodległość. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nasza kochana Polska w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku odzyskała niepodległość naszej, naszej kochanej Polski. sto dwadzieścia trzy lata nie było na mapie, po, po stu dwudziestu trzech latach nasza kochana Polska wróciła na mapę. Tak zawsze będę rapował o historii naszej kochanej Polski, o dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, o dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, tysiąc pięćdziesiątej ósmej rocznicy, rocznicy Chrztu Polskiego. Tak zawsze będę rapował tak o dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, tysiąc pięćdziesiątej ósmej rocznicy Chrztu Polskiego. Tak będę o tym rapował, będę rapował, to nasz skarb, to nasza tożsamość, to nasze istnienie, tak, tak to my, patrioci, nasz patriotyzm, my, bohaterzy narodowi, my, powstańcy, nasze powstanie warszawskie w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, cud, cud nad Wisłą, o bitwie warszawskiej, o tym wszystkim zawsze będę rapował, o tysiącleciu koronacji, o tysiącleciu koronacji Bolesława Chrobrego, o tysiącleciu koronacji Bolesława Chrobrego, o pięćsetleciu hołdu pruskiego, o pięćsetleciu hołdu pruskiego, o tysiącleciu naszej korony polskiej, tam będę zawsze rapował o tysiącleciu koronacji Bolesława Chrobrego, o pięćsetleciu hołdu pruskiego, o tysiącleciu naszej korony polskiej, o tym wszystkim będę zawsze rapował, będę więcej rapu, będę tworzył rap, będę rapował, będzie rapu, zawsze tu siema, rapuje nasz hip, będzie rapu, tutaj się to więcej rapu na bitach zawsze będzie nasza nuta, rapu ciągle na numerach zawsze, elo się nawija, rapu zawsze na numerach, będzie wiele tego rapu, hip-hop wszystkim tak rapuje, siema to nawinę, dobra rapu wszystkim na numer, tu rapuję tutaj, na skreczach ciągle rapuję tutaj wiele dobrego rapu, gdy rapuję ciągle tak zawsze będzie wiele. Nasza nuta gra od zawsze się nawija, tu rapuję, to zawsze rapu, tu więcej rapu na numerach, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze będzie wiele rapu tutaj się nawija, rapu zawsze będzie wiele, w hip-hopie ciągle rapuję wszystkim będzie wiele naszego rapu, gdy rapuję ciągle na bitach, elo mamy rapu, wszystkim będzie więcej rapu, tutaj składam rapu, wszystkim będzie hip-hop i rapuję, tu więcej rapu na numerach będzie wiele dobrego rapu, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze będzie wiele dobrego rapu, gdy rapuję tutaj adres. Rapuję numer zawsze, rapu zawsze numer siema, rapu tu więcej rapu na numerach, zawsze rapu więcej rapu, tak rapu składam rapu zawsze na numerach siema rapuję, zawsze będzie rapu tutaj jest i będzie grał hip-hop, o wszystkim tak rapuję, naszym rodzinom, naszym bliskim będę rapował, naszemu kochanemu Bogu będę tak rapował, tak rapuję, rapuję, zawsze tak naszemu kochanemu Bogu będę zawsze tak rapował, różaniec i modlitwa, różaniec i, i modlitwa to nasza rozmowa z naszym Bogiem, o tym będę tworzył rap, będę tworzył rap o Piśmie Świętym, o Ewangelii, o, o cytatach z Pisma Świętego, o dziesięciu przykazań Bożych, tak zawsze będę rapował, będę rapował, będzie rap, o tym wszystkim rapuję, gdy rapuję tutaj, będzie na numerze się to ciągle na skreczach to rapuję, ciągle rapuję, tu więcej rapu, będzie wszystkim rapuje, nasz hip-hop, będzie tutaj numer, gdy rapuję ciągle, tak zawsze rapuję. Nowa nuta, pasja, wszystkim numer, słuchajcie tego rapu, więcej rapu, pasji, hobby, umiejętności i graffiti na murach, zawsze będzie hip-hop, więcej rapowych nowych numerów, gdy rapuję ciągle na bitach zawsze, na bitach zawsze hip-hop będzie tu siema i rapuję zawsze na numerach, zawsze były, będą, flow, będzie, będzie rapu, wszystkie numery życia rapuję naszemu kochanemu Bogu, będę tak rapował, różaniec i różaniec i modlitwa to nasza rozmowa z naszym kochanym Bogiem, o tym tak rapuję, zawsze będzie, wszystkie numery życia, gra, dobre numery na bitach zawsze będzie wiele, na muzyce hip-hop gra od zawsze tu numer siema rapuje nasz hip-hop, elo mamy numer, gdy rapuję tu, gdy rapuję ciągle, Na numerach zawsze będzie flow, zawsze się rapuje. Oto znowu nuta, rapuję ciągle na bitach. Elo mamy tak numery, tu się rapuje. I kawałek na numerach, będzie wiele tu rapu będzie. Flow na numerach, flow od zawsze się rapuje. Od zawsze z numerem zawsze będzie nasza nuta, gdy rapuję ciągle na bitach. Elo jest hip-hop, każdy każdy dzień to flow, znowu nuta, gdy rapuję. Od zawsze numerem siema rapuję, to więcej rapu będzie, tutaj jest. Tutaj będzie. Oto ryma, o tym segmencie rapu, tutaj siema numer. Elo mamy rap, od zawsze będzie na numerach, gdy rapuję ciągle na bitach, zawsze rap. I rapuję na numerach, wersy, refreny i teksty rapowane, hip-hopowane zawsze były na refrenach, zawsze było hip-hop i refreny, tutaj było, zawsze będzie tutaj, tutaj było i jest.